No, to tak się witasz ze swoim przełożonym, żołnierzu?
Wiedziałem, że to ty.
A, <laughs> pomyślałem, że spędzę ostatni dzień w kraju ze swoim młodszym bratem.
Denerwujesz się?
Luz. Ktoś musi wygrać tę wojnę.
O moje buty, że trafię 5 celów 5 kulami.
No, nie wiem. Co jest? Poszerzyli wasz trening o bójki na pięści?
Tamten wyglądał gorzej.
No, słyszałem. Posłałeś go do szpitala. Co on ci zrobił, młody?
Nieważne.
Poszło o dziewczynę, młody, oby była tego warta. Zrozum jedno. Niepotrzebnie martwisz mamę. To ty będziesz głową rodziny, gdy wyjadę do Afganistanu. A, już czuję ten zapach obiadku. Nie zrozum mnie źle, armia dobrze nas karmi, ale... Cholera, stęskniłem się za tymi skrzydełkami mamy.
Pamiętasz naszą zabawę w chowanego?
Ciężko zapomnieć. Byłeś beznadziejny. <laughs> Pamiętam, jak my kiedyś... Rob? No weź, Rob. Robert? Okej, brachu. Pokaż, co potrafisz.
Na miejscu za 2 minuty.
Co, serio?
Przymknij się!
Czy nadal się tym zadręczasz, harcerzyku? I nadal wleczesz ten stary kawał blachy?
Ja, to bardzo poetyckie, Robert. Ja przynajmniej mam jakieś sumienie.
O, tak to już jest w życiu. Niektórzy obrywają za nic, a innych się <laughs> za to nagradza.
Nie jest ci smutno i samotnie, kiedy w nic nie wierzysz?
Ty jesteś idealny żołnierz. Naiwny, łatwowierny, potulny. Robisz co każą. Wedle rozkazu. Tak jest, tak ser.
Hej! Wierzysz w ideały, gdy ci to na rękę. Huczny ślub kościelny, gwardia honorowa, Mila przyjęła twoje nazwisko.
To był jej pomysł.
A ty się na to zgodziłeś jak posłuszny żołnierzyk.
A ty skąd to wiesz? Nie było cię tam. Ale dzięki za prezent. Zaraz, nie przysłałeś nawet żadnej kartki.
Nie pasujecie do siebie, Robert.
Mówi to ktoś, kogo najdłuższy związek trwał 6 miesięcy? Nie jest ci smutno, że jest z ciebie taki kutafon i mądrala?
Zbliżamy się do celu.
Gotów.
Gotowy!
Tylko się tam nie pozabijajcie. Nie chciałbym powiadamiać mamusi Nord.
Tylko tam nie szalej!
A ty nie bądź sztywniak.
Mówię serio. Kurewsko się jej boję.
Zdaje się, że wszyscy się jej kurewsko boją.
To właśnie dzięki temu wychowała takich twardzieli. No, przynajmniej jednego.
Da, od razu wiadomo którego.
Spokój tam! Macie zniszczyć broń biologiczną i wracać. Raz, dwa, bez węszenia. To sprzęt z czasów zimnej wojny, więc kto wie, jakie to świństwo. Dobra. 3, 2, 1, jazda!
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 Dobra, granica rosyjsko-ukraińska. W sumie tego się spodziewałem. Test radia. Frank, słyszysz mnie? Odbiór.
Głośno i wyraźnie. Słuchajcie, JSOC chce, żebyście przeniknęli do opuszczonego kompleksu wojskowego i zniszczyli skład broni biologicznej. Bądźcie ostrożni. Bez odbioru.
Bez odbioru.
Idź przodem, Rob.
Z góry będziesz mieć lepszy widok.
Zrozumiałem. Co to?
No ja kurwa wiem. Jakiś poligon? Dobra, rozejrzyjmy się. Kurwa, nic nie widzę. Jesteśmy za daleko. Musimy znaleźć lepsze miejsce. Może tam, krawędź po prawej stronie kopuły, widzisz?
Tak, ale nie wiem, czy będzie coś tam widać.
Przekonajmy się. Ostrożnie, kamienie mogą być śliskie. Ty pierwszy.
Zawsze pierwszy. Widzisz? Żaden problem.
Dobra robota.
Tak, jestem po drugiej stronie.
Ja też. Dalej. Szkoda naszego czasu. Jakieś pieprzone miasto duchów.
Nie lubisz ciszy, co?
W tym zawodzie cisza oznacza zagrożenie. Nie żyje. Naprzód. Cholera. Przez to nie przeskoczymy.
Kiedyś by ci to raczej nie przeszkadzało.
<laughs> No. Co teraz?
Daj mi się rozejrzeć. Widzisz te swajczone drzewo? Chyba przywalił w nie piorun. Jeśli porządnie w nie trafimy, zmieni się w niezły pomost.
Porządnie trafimy. Czyli ja strzelam.
Nie. Patrz i ucz się.
Zmieniam amunicję. Na wybuchową. Tak będzie lepiej, brachu. No proszę. Dobra robota.
Ty idziesz przodem.
Tak jest, sierżancie Nord.
Uważaj.
No tak, wiem. Wyluzuj. Dość stabilny.
Mimo to uważaj.
A... Zmieniam amunicję. Użyj normalnej, nie jest taka głośna.
No przecież wiem.
Słyszysz? Śmigłowce?
No, chyba są coraz bliżej.
Idziemy. Szybko, za tą skałą. Coś mi w tym wszystkim nie gra.
Złe przeczucia, co?
Ciu. Patrz, wilki. Mówiłem, że coś nie gra. Teraz wierzysz?
No i miałeś rację.
Chyba są zajęte pożeraniem czegoś. Nie powinniśmy ich zabijać bez potrzeby. Przejdźmy przez krzaki.
Dobra, idziemy.
Ostrożnie.
Mogą nas zaatakować.
Nie zaatakują. Zajęły się truchłem.
Racja.
Dobra, jesteśmy bezpieczni. Za mną.
Znalazłem ślady stóp. Chyba świeże. Ktoś musi być. Niedaleko stąd.
To wszystko?
Ty jesteś tropicielem. Coś z nich widać?
Buty wojskowe, dwóch ludzi. Chyba żołnierze.
Armia? Najemnicy? Zwiadowcy?
Sądząc po krokach, są zorganizowani. A po głębokości śladów taszczą coś ciężkiego.
Myślisz o broni?
Tak mi się zdaje. Przygotujmy się na najgorsze.
Cholera. Chyba pora wziąć się do roboty.
Zachowaj czujność. Nie daj się ponieść.
Widać stąd placówkę. I dwóch najemników. Weźmiemy ich z zaskoczenia. Zdejmę tego jebańca przy krawędzi, a ty tego przy ognisku.
Chodźmy.
Zabiłbym za ciepły posiłek. Słyszałeś to?
To łatwizna.
Na pewno jest więcej. Uważaj.
A, no proszę. Ale szajs. Masz, weź to. Masz, bierz drona. Pora na zwiat. Wiesz, jak się używa tego cudeńka?
Na pewno sobie poradzę.
Najpierw oznacz wszystkich wrogów.
Mam pierwszego. Cel zauważony.
Dobra.
Cel potwierdzony.
Dobra, wszyscy oznaczeni. Prowadź drona. Idealna pozycja dla wsparcia.
No, wiem, co robić.
Pamiętaj, tylko cicho. Trzeba zdjąć ich jednego po drugim, nim się połapią. Skupienie, staruszku. Pierwszy cel na dachu, 270 metrów.
Dostał.
Potwierdzam. Cel na dachu. 180 metrów od nas.
Stój wreszcie.
Patrz na to. Trzeci cel. Patrol. 160 metrów stąd przy strumyku. Zaczekaj na dobry moment.
No dalej, pokaż się. Zasłaniają ich drzewa.
Ostrożnie, ostrożnie. Rozdzielają się.
Strzelaj.
Cel zdjęty.
Potwierdzam. Drugi. 160 metrów od nas.
Nie żyje.
Mokra plama. Piąty cel. 200 metrów. Czekaj. Zbliża się pojazd. Namierzyłem szósty cel. Musisz się skupić. Będziesz mieć tylko jeden strzał, więc się postaraj. Dwa cele zdjęte. Niezły strzał. Zjedźmy po linie.
Na dole.
Ja także. Za mną, brachu.
To gdzie pojechała twoja żona? Do Iraku? Turcji?
Mila? Jest w Kongo. Robi reportaż o jakimś lokalnym watażce.
A, słyszałem. Oddziały specjalne chcą zbombardować tego sukinsyna. Nie martwisz się?
Nie, to twarda laska, choć wygląda delikatnie. Zbliża się pojazd. Widzę kierowcę.
Ech, zostaw to mnie.
Czekaj, może coś wie.
Jestem na miejscu. Tak, mam towar. Zaraz ci go przyniosę. Nie spotkaliśmy się. Mieli tu na mnie czekać. Dobra, sprawdzę to.
Fałszywy rucha zdechniesz. Ilu was jest?
Czterech! W środku!
Dobra robota.
Dzień jak co dzień.
Przypomina się służba w marynarce.
Skup się, Rob.
No dobra, dobra. Wchodzimy.
Przyjąłem. Kiedyś testowali tam broń biologiczną. Musicie wysadzić to wszystko w cholerę.
Jasne.
Dobra.
Wykryto intruzów.
Jebane kamery.
Wiedzą o nas. Nie ma co zachowywać ciszy.
Dobra, zróbmy porządek. Idź przodem. Dalej, naprzód. Dobra, ty idź pierwszy.
Dobra, sprawdź to i zgłoś.
John?
Co?
Mila nada...
Patrz teraz.
Dobra, pokaż, na co cię stać. Wchodzimy.
Przyjąłem. Kiedyś testowali tam broń biologiczną. Musicie wysadzić to wszystko w cholerę.
Jasne.
Dobra.
Wykryto intruzów.
Jebane kamery.
Wiedzą o nas. Nie ma co zachowywać ciszy.
Dobra, zróbmy porządek. Idź przodem. Dalej, naprzód.
Dalej.
Dobra robota.
Łatwizna.
No. A ty? Pamiętam, że miałeś tam jakąś w Afganistanie.
Może miałem.
Jakaś Lea chyba.
Lidia.
To dlaczego nie...
Odpuść, Rob.
Dobra, nie było tematu. Skorzystaj z kamer. Dostaną w dupę na własnym boisku. A teraz oznacz wszystkich wrogów.
Tak, wejście jest dokładnie tutaj. Nasz cel powinien być gdzieś w tej okolicy, John. Ruszajmy. Czysto. Idziemy. Dobra, podłóżmy tu ładunki. Ty wiesz, jak to się robi, prawda, brachu? Pilnuję drzwi. Pośpiesz się. Dawaj, John! Jest śmigłowiec! Co jest, kurwa?
Rzucić broń, ale już!
Uważam, panie North, że najlepsi mają też najwięcej szczęścia. Raz. Dwa. Do następnego, panie North. Nie zabijać go.